Cześć, siemano, dzień dobry, tu Wysoki Niski, wasz fotograf. Ostatnio odrobiliście pierwszą pracę domową wakacyjną, kompozycję. Jeżeli ktoś nie odrabiał, a ma ochotę sobie jeszcze zrobić, to w karcie teraz wyświetla się link, żeby ją obejrzeć. Wyświetla się też tam link do live'a, w którym oceniałem wasze prace domowe. I jestem w szoku, bo po prostu zasypaliście mnie z góry na dół tymi pracami domowymi. Pierwszy raz się tak zdarzyło. Ja już wcześniej próbowałem zadawać prace domowe, ale nie było tak wielkiego odzewu jak tym razem. Więc za to wam dziękuję, bo aż czuć, że warto to robić. Trochę mnie to przestraszyło, bo roboty z ocenianiem było dużo, ale mimo wszystko było fajnie. No i tak, dzisiaj mam dla was pomysł na następną pracę domową. Chciałbym, żebyście poszukali światła. Szukali światła w miejscach, które widzicie na co dzień, w miejscach, które są dla was zwyczajne. I znowu pokażę wam przykład na początku. Wychodzenie z psem to całkowicie rutynowa czynność. Jeżeli macie psa, robicie to codziennie. Chodzicie pewnie non-stop po tych samych miejscówkach. Rano, po południu i wieczorem. Przyjrzyjcie się, jakie jest światło wtedy. Jeżeli nie macie psa, to nie wiem, może chodzicie po bułki do sklepu, a może do fryzjera, a może gdzieś tam. Za każdym razem, jeżeli się idzie o innej porze, światło inaczej wygląda. Jeżeli chmury się inaczej ustawią, światło inaczej wygląda. Zobaczcie, to samo miejsce, jeden pies, jeden fotograf, jeden dzień. Raz wyszedłem z psem mniej więcej w południe, w momencie kiedy było palące słońce, zdjęcie wyglądało tak. Za chwileczkę jeszcze chmura przysłoniła te słońce i zdjęcie wyglądało tak. Ale zobaczcie, jak to samo zdjęcie, to samo miejsce i ten sam pies w tym samym aparacie i obiektywie wyglądały o poranku. Światełko przebijało się pięknie pomiędzy krzaczunami, oświetlając pieseczka. Dobranie odpowiedniego oświetlenia jest ważne nie tylko w tego typu fotografii, ale także w fotografii portretowej, a przede wszystkim w fotografii architektury, bo w fotografii architektury no już naszego modela nie poprosimy o to, żeby obrócił buzię bardziej do słońca albo żeby się odwrócił tyłem. No nie da się. Budynek się nie odwróci. <laughs> Więc wasze zadanie na dziś to spróbujcie sfotografować jeden temat w różnych warunkach oświetleniowych. I nieważne, co lubicie, czy lubicie portret, czy lubicie jakieś oglądanie kamyczków, czy lubicie fotografowanie budynków, pofotografujcie w różnych porach dnia i znajdźcie najciekawsze dla was oświetlenie. Najlepsze, najbardziej korzystne. Im więcej będziecie z tym eksperymentować, tym lepiej. Długofalowo można jeszcze eksperymentować z porą roku, ponieważ również kiedy pora roku się zmienia, świat za oknem zmienia się drastycznie. Przez cały rok można długofalowo obserwować wszystko, ale zacznijcie od tej swojej zwykłej codzienności. Prace domowe wrzucajcie oznaczone hashtagiem ZF praca domowa i hashtagiem w poszukiwaniu światła.
Na naszą grupę facebookową Pytaj Miki Fotografa. A już wkrótce zrobię Overwatcha i przejrzę wasze prace na żywo. Zapraszam Was też do oglądania poprzednich odcinków Zapytaj Fotografa, takich, w których możecie się nauczyć na przykład coś o kompozycji, albo poszukać jakichś innych starych prac domowych, bo odrabianie prac domowych jest pomocne. Te prace domowe nie są po to, żebym ja dostał od Was prace domowe. One są po to, żeby dać Wam inspirację do następnych poszukiwań. I teraz już jak zwykle życzę Wam, żebyście robili coraz lepsze zdjęcia. Cześć!